Oglądając to pierwszy raz, to było dla mnie wielkim szokiem. Było tak jak gdyby dwa rodzaje różne emocji. Pierwsze to jest niemożliwe, a drugie, o ile to jest możliwe, to jest tak fantastyczne, że ja się muszę tego nauczyć. Muszę to opanować.
Tender, gentle. You are a bit master for anything to
呃，因为天气的原因。
Ja jestem z Sopot i tam w Sopocie urodziłem się i praktycznie cały swój okres dzieciństwa spędziłem w Trójmieście.
Stwierdziłem, że nie mam możliwości rozwoju, jeżeli chodzi o Polskę. W momencie, kiedy przyszły te rozruchy w Gdańsku, bardzo szybko postanowiłem znaleźć metodę opuszczenia kraju. W Szwecji zaczyna się nowe życie. Zacząłem starać się na to, żeby zacząć medycynę. Brakowało mi świadectw z Polski. Zaczęły się kłopoty, no i stwierdziłem, że trzeba coś w życiu robić, więc zająłem się biznesem. Zacząłem handlować dżinsami. Otworzyłem jeden, dwa, trzy, parę sklepów. To był duży biznes. Dało to duże możliwości. Zacząłem jeździć po świecie. W siedemdziesiątym pierwszym roku jestem w San Francisco, widzę w parku stoją Chińczycy i ćwiczą jakiś taki kosmiczny taniec. Pytam się, co to jest. Mówią, że to jest QiGong. Gdzie się tego nauczysz? Oni mówią, no tylko dla Chińczyków. Trzy i trzy. I teraz one, two, three.
Very good.
Imię.
Moje imię, moje imię, moje imię.
Imię. Imię. Yeah.
Przemek. <laughs> Moje imię Feng Zhenfu. <laughs>
Moje imię Shaoliński Tygrys.
Shaolin Ski.
No. Hong hao. Yeah. Po trzech latach te dżinsy zaczęły iść dosyć dobrze, więc sukces był też duży, ale w pewnym momencie zaczynało zdrowie wysiadać. Stres. Zaczyna mnie boleć głowa. Kiedyś, będąc w sklepie, wchodzi Chińczyk, tak patrzy na mnie, pokazuje na tą moją głowę, złapał mnie za rękę i, i tam coś za mną zrobił. Ja poczułem taki jakiś przewiew wiatru, jakiś taki coś zimnego i w pewnym momencie poczułem, jak ten ból głowy, który miałem, po prostu odszedł.
I wówczas coś mnie po prostu przejęło. Pytam się, co jest, i on mówi QiGong. Po chwili on wyszedł z sklepu, ale ból głowy zabrał sobie. I to zaczęła się nowa droga, bo w tym momencie zacząłem szukać dziwnych rzeczy. I raptem zacząłem spotykać dziwnych ludzi. Jakichś szamanów w południowej Ameryce. Myślę, że spotykałem ich po to, żeby uświadomić sobie, że to, co robię, to nie ma sensu, że muszę znaleźć jakąś inną drogę, bo tak naprawdę to nie byłem zadowolony z tego, co robię.
Första gången jag kände, förstår vad du menar med känna själv.
Kung.
Ja, men det var oerhört, förstår vad du menar med känna själv.
Zaczęło się właśnie od Indian. Oni odkryli u mnie pewne właściwości i okazało się, że jak zacząłem to wykorzystywać po przyjeździe, ludzie zaczęli zdrowieć. Zupełnie tak jak mnie kiedyś pomógł ten Chińczyk, w tej chwili ja mogę pomóc komuś. I tak to zaczęło się od między znajomymi i tak dalej, a później zaczęli przychodzić pacjenci. And relax.
Den ligger ute i receptionen i hotellet.
Okej.
Och stryk där.
Jättebra.
Dorota, proszę.
Czyli może jak panowie wszystkie inne łóżka weźmiecie poza tym, dobrze? Nie, Stefan to jest ten taki Szwed, który w tej chwili kręgosłup mu nawalił. O, Stefan Stefan. Stefan.
Varsågod Staffan och ta byxorna.
W pewnym momencie, mając klinikę, w której przyjmowałem, zjawili się u mnie przez przypadek znowuż Chińczycy i chcieli u mnie wynająć sobie łóżko zabiegowe, żeby móc przyjąć własnych pacjentów. Tylko że oni po miesiącu czy półtora pojechali z powrotem do Chin i został pacjent. I ten pan nie chciał mi wyjść z kliniki. Godzina ósma wieczorem, on nie chce wyjść, stwierdził, że nie wyjdzie, dopóki nie wsadzę mu tej igły. Ja mówię, przecież ja nigdy nie miałem igły w ręku. On mówi, ja ci powiem gdzie. Poszukałem i znalazłem po Chińczykach parę igieł i w tym momencie, kiedy wbiłem tą igłę mu, jemu zmieniła się twarz.